Zaczęliśmy pojedynek, przeciwnik pochodzi z Kanady, więc z mojego ostatnimi czasy ulubionego kraju właśnie w GeoGuessrze. I pierwsza lokacja, mm, prawostronny ruch, coś takiego. Czyżbyśmy byli w Stanach? Bądź w Kanadzie? Fajnie by było ten znak zobaczyć, ale tam nie jestem w stanie wjechać. No trzeba znaleźć jakąś informację, bo ja zbytnio nie lubię takich lokacji. Tutaj się nie da już dalej jechać, okej, czyli musimy jechać w tamtą stronę. Mm, no język jest angielski. Okej, przeciwnik oddał guess. Mm, czy ja zdążę zobaczyć jeszcze to? No jak miałbym powiedzieć, to strzelałbym w zachodnie Stany, gdzieś przy Dakocie. Okej, Dakota Południowa jednak, ja kliknąłem w północną, ale jestem bliżej od przeciwnika, pięćdziesiąt kilometrów, sto damage'a mu zadaję. To może być nawet Polska, albo Węgry, albo Rumunia. Ale tak po słupach elektrycznych to chyba Węgry, nie? Mamy potwierdzenie w postaci języka, jesteśmy na Węgrzech. Okej, byliśmy na wschodzie, no dziesięć kilometrów lekko ponad, jestem bliżej. Leciutki damage zabieramy przeciwnikowi. Runda trzecia, język, kropka N O, prawdopodobnie Norwegia. W sumie ten klimat, w sumie ten krajobraz bardzo pasuje do Norwegii. Może być to dosyć północna, mogłaby być to północna Norwegia. Kliknąłbym tutaj gdzieś, czy to już za mocno? Coś takiego bym spróbował. Wydaje mi się, że to nie będzie aż takie głupie. Zawsze może się okazać, że będziemy na południu w okolicach Bergen, ale nie chcę krakać, zobaczymy. To była zupełna północ Norwegii. Berlevåg. Runda czwarta to Australia. Fajnie byłoby znaleźć jakąś tablicę. Droga idzie wschód-zachód, nie? Droga idzie wschód-zachód. Tam jest tablica, czy co to jest? E, czy mi to coś powie? Kulin, Lake Grace, Jezioro Grace. Może jeszcze tą tabliczkę zobaczymy. Pingaring. Tutaj największy problem jest z tym, że nie wiem, w jakich regionach tego szukać. Może to są okolice Perth? Że tutaj gdzieś? Czy tu jest jakaś droga wschód-zachód? No ta najbardziej, nie? Lake Grace. Czy tam był Lake Grace? Czy ja naprawdę to znalazłem? Dobra, jest pięknie. Tu jest Lake Grace. To może być ta droga. Albo po prostu ta droga. Klikam. Mogę być blisko. Okej, przeciwnik też był na tej drodze. Mamy tyle samo kilometrów, no on zadaje mi punkt, ale ja jestem z siebie naprawdę bardzo zadowolony. Europa, żółty znak, więc pewnie Skandynawia. Po krajobrazie, no Finlandia, Szwecja, bardziej bym strzelał w Szwecję. Przeciwnik oddał szybko guess. Ja tak jak powiedziałem, bardziej bym się skusił kliknąć Szwecję. Ale jeszcze zobaczmy, co tu jest napisane. Dobra, klikam Szwecję. No i bardzo ładnie. Jestem pięć dyszek bliżej, więc spoko. Od teraz zaczęliśmy już rundy z mnożnikiem. sto osiemdziesiąt osiem przeciwnikowi zabieram. Oczywiście jak lubisz ten kontencik, możesz kanał zasubskrybować. A jeżeli dzisiejszy odcinek Ci się spodoba, możesz go polubić. Jesteśmy znowu w Norwegii i znowu to może być dosyć północna Norwegia. Co to? Dziwne. To jest mnożnik razy dwa. Tutaj można dużo stracić, więc ja bym jednak od razu nie klikał, tylko poszukał jakiejś informacji po prostu. Wydaje mi się, że w Norwegii nie będzie ciężko znaleźć jakąś tablicę z nazwą miejscowości. O, no właśnie. Alta, Narvik. Narvik to było gdzieś tutaj. Tu jest Narvik. Narvik jest na północ, czyli nie będziemy aż tak bardzo na północy. I E sześć, tak? To wszystko jest E sześć? Tak, to wszystko jest E sześć, czyli to jest, to jest ta droga gdzieś tutaj. Muszę włączyć ten zwyk-, ten nowszy kompas. Narvik według tego jest na północ. Alta według tego jest... Czy ta... A, bo ta droga zakręca.
Dobrze, będziemy gdzieś w tych okolicach. Na pewno jestem blisko. No, mu się to udało ogarnąć co do metrów, więc nawet mu dam G G. Ja pięćdziesiąt kilometrów od celu. Spoko, gratuluję mu. Zobaczmy rundę siódmą. Z dwa i pół mnożnikiem. Ile mi w ogóle zadał? Chyba nie jakoś dużo. To jest auto z Dominikany. A nie, przeciwnik też w Santo Domingo. Okej, myślałem, że, że tutaj kliknął. Tak mi się wydawało najpierw, ale nie. Obaj byliśmy w stolicy. To jest Japonia. Japonia na mnożniku trzy. Trochę mi się to nie podoba. Kliknąłbym okolice Osaki, albo tutaj, coś takiego. Okej, pięć stówek mi zabiera. No, już powoli wchodzimy na niebezpieczne rundy. trzy i pół mnożnik i jesteśmy prawdopodobnie w Stanach. <laughs> Bądź Kanadzie. Jesteśmy w Kanadzie. Mamy język francuski. Okej, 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 okej. Chciałbym znaleźć znak stopu, żeby się dowiedzieć, czy jest jaki? Jest Aret, dobra, to jest po prostu Quebec. Czemu ja na Mongolię patrzę? Tylko pytanie, czy klikamy w Quebec City, czy bardziej Montreal? Kliknę Quebec City po prostu. No i jednak Montreal. No ale nasz przeciwnik jest z Kanady, więc wiadomo. dwa kilometry od celu. Kurczę, mogłem kliknąć w Montreal. tysiąc osiemset aż mi zabiera, no niestety. Wygląda azjatycko. No mamy taką drogę, ruch jest prawostronny, język jest... Jest na pewno tutaj ruch prawostronny, zobaczmy i wrócimy sobie do tej tablicy, bo ona ma dużo info. Tak, ruch jest prawostronny, dobra. Obczajmy tą tablicę, bo na niej jest dużo info, więc może znajdziemy informacje chociażby odnośnie wyspy. Co się dzieje? Davao, dobra, mamy Davao. To pewnie znaczy, że jesteśmy w okolicach Davao, więc jeżeli to, że tutaj jest Davao, oznacza, że jesteśmy w okolicach Davao, to ja jestem w niebie, jeżeli przeciwnik tego nie ogarnął. Okej, jest bliżej, jest bliżej dwadzieścia kilometrów, no trzydzieści, trzy stówki. Runda jedenaście, cztery i pół i to jest, no jest żółty pas, no to to jest Indonezja i taka Indonezja dosyć... Indonezja na pewno? Y, tak, to jest Indonezja. Tylko ciężko mi powiedzieć, gdzie w tej Indonezji jesteśmy. Ta runda jest niebezpieczna, cztery i pół mnożnik. Kusi mnie kliknąć w Semarang. Niech się dzieje wola nieba. Zobaczymy. Mogę to przegrać, mogę to wygrać, ale wydaje mi się, że przeciwnik tutaj będzie blisko. Kliknęliśmy praktycznie tak samo, a byliśmy sześćset kilometrów dalej, yy, na Borneo. Okej. Więc gra się toczy dalej, runda dwunasta, pięciokrotny mnożnik. Okej, argentyńska bądź... Mm, bądź urugwajska, powiedziałbym na razie, że argentyńska bardziej, ale zobaczmy to, bo to będzie dobre. Mamy miejscowości Montevideo sto jeden po prostu e, i Montevideo sto jeden na północ? Na to wychodzi. Atlantida pięćdziesiąt sześć. Atlanti- Atlantida jest tutaj. No to co, gdzieś tutaj będziemy? Chyba tak, może nie, nie wiem. Ja kilometr od celu, przeciwnik sto sześćdziesiąt, zadajemy mu dwa koła ponad. Bardzo fajnie. Runda trzynasta, dwa, pięć i pół, <laughs> nie dwa i pół. Jesteśmy w Wielkiej Brytanii najprawdopodobniej. Tak. E, Seafield. Gdzie jest Seafield? Czy ja zobaczę to na pierwszy rzut oka? A siedemset dziewiętnaście. Mogę być blisko dosyć. Tu jest A siedem dwadzieścia. Wydaje mi się, że to będą okolice Edynburga. Bo tu jest A siedem dwa zero. Tylko nie widzę nigdzie tych miejscowości. Jeszcze wolałbym poszukać. Dobra, jeszcze pojedźmy trochę. Może coś tu znajdziemy jeszcze. Ale gdzie jest A siedem dziewiętnaście? Może po drugiej stronie.
Okej, przeciwnik oddał gest, więc prawdopodobnie to ma. Niestety to nie było kompletnie to. osiemdziesiąt kilometrów różnicy. Czy to wystarczy przeciwnikowi? Nie, na szczęście jeszcze nie. czternasta runda, sześć razy mnożnik. Ja mam tysiąc czterysta H P, przeciwnik dwa tysiące dwieście, więc w sumie nie jest aż tak najgorzej. Przejedźmy się trochę. Jesteśmy w Europie. No blachy pasują do Hiszpanii. Solo clientes hotel. Przeciwnik bardzo szybko dał guess. Trochę mnie to lekko niepokoi. .eu. Okej. Malaga. Kurczę, Almeria. Ale dobrze... A, w sumie nie dobrze, bo przegrałem. Ale dobrze, że znalazłem Malagę, bo gdybym nie znalazł Malagi, to bym i tak kliknął w jakiś Madryt. Gramy z przeciwnikiem z Wielkiej Brytanii. Fajną ma czapkę. Runda pierwsza. Czarne auto? Arabski, dokładnie. No i przeciwnik bliżej przez to. Trzy stówki niestety tracę. Runda druga. Chyba dosyć południowoamerykańska, ale jeszcze ciężko powiedzieć. Ruch jest raczej prawostronny. Okej, zobaczmy to. Okej, jest angielski. Trochę mi to pachnie Filipinami po prostu. To będą po prostu Filipiny. Klikniemy w Davao. Jednak wyspa Luzon. tysiąc dwieście damage'a tracę. Przeciwnik z wyspy Mindoro. Trochę pachnie Brazylią. trzydzieści osiem. Więc to chyba jest Brazylia, nie? Jeżeli São Paulo miało czternaście, to trzydzieści osiem będzie gdzieś tutaj chyba, nie? Okej, dobrze myślałem. Znaczy dobrze, pięćset kilometrów do celu, ale jestem dużo bliżej niż przeciwnik. Kafla mu zabieram. Jestem zadowolony. Runda czwarta. Chyba Europa, albo i nie. Okej, Grecja. No, po prostu Ateny. No, stówka. Zaczynamy od teraz rundy z mnożnikiem, więc tak naprawdę zaczyna się prawdziwa gra. Europa, takie znaki, pokaż słupy. Dobra, trzeba się trochę przejechać. Hmm, czy kolega będzie miał na, na aucie jakąś informację? Ma coś, ale chyba nic mi to nie powie. Chyba to będą Węgry. Tam są słupki. Czy to są słupki węgierskie? To są słupki, które występują na Węgrzech. Dobra, git. Przeciwnik praktycznie taki sam gest jak ja. Dwa kilometry różnicy na moją korzyść, sześć damage'a, no ale wiadomo, to nie ma znaczenia. Okej, runda szósta. Język tutaj widzę dosyć azjatycko się prezentuje. Tak. Ruch jest, ruch jest prawostronny? Tak, ruch jest prawostronny. Znowu Filipiny. No nie wiem, to jest mnożnik razy dwa. Kliknijmy wyspę Negros. No i dobrze, że tak zrobiłem. <laughs> Byliśmy znowu na wyspie Luzon. No i zadaję przeciwnikowi kafla, który no właśnie poszedł w Davao. Runda siedem, mnożnik dwa i pół. Nie wiem, czy to nie jest Brazylia. E, nie, to będzie Tajlandia najprawdopodobniej, są słupki tajskie. Jeżeli przeciwnik nie zna tych słupków, mogę na tym zyskać. Dobra, ja mówiłem, że on może tego nie znać, a jest trzysta kilometrów bliżej ode mnie i zabiera mi dwa koła, więc no niestety troszeczkę scenariusze gierki się odwracają. Ameryka Południowa, ale gdzie w tej Ameryce Południowej? dziewięćdziesiąt dwa kierunkowy, czy to jest Brazylia? A, a dobra, jest końcówka A O, więc jesteśmy w Brazylii. dziewięćdziesiąt, to nie będzie północ przypadkiem? Wszystko jest teraz na szali, to jest mnożnik razy trzy, dziesięć sekund do końca, no niestety.
Manaus. No i zaczął się pojedynek. Przeciwnik pochodzi z Japonii. I pierwsza runda Tajwan, flaga Tajwanu. Na północ kliknę. O, to była ta wyspa. Ciekawe. Ale przeciwnik był bliżej o ile? sto, sto damage'a. Australia? Dobrze widzę? Tak jest. Bez nazwy miejscowości to będzie lipka. Sydney. O, opłacało się. sto trzydzieści kilometrów od celu. Trzy stówki bliżej niż przeciwnik, siedem stówek zabieram. Dobrze, że znalazłem tą reklamę. Runda trzecia, Europa. Język prawdopodobnie hiszpański. Nie, portugalski. Okej, bliżej Porto. Dwie stówki bliżej niż przeciwnik, ja się cieszę. Runda czwarta wygląda dosyć ciekawie. Mamy stop, post office, to może być Ameryka, może być Kanada. Mm, mamy miejscowości Tanacross, Delta. Tylko właśnie pytanie, czy my jesteśmy w Kanadzie, czy my jesteśmy w Stanach? Czekaj, ja przy tych miejscowościach sobie ustawię checkpointa, bo jest taka możliwość. Sobie ustawimy przy nich checkpointa. Ustaw punkt kontrolny, dobra. Teraz poszukamy sobie miejsca informacji o stanie bądź o prowincji. Właśnie, musiałbym znaleźć, czy mamy tu kilometry. Żółta blacha? Przeciwnik oddał guess. Alaska Power. Alaska. Fairbanks. Poczekaj, wróć mi tu. Szybko. Ile do Fairbanks jest? Do Fairbanks dwieście. Aj, nie znajdę już tego, za mało czasu, ale klikam tutaj. No, przeciwnik bliżej. Gdybym miał troszkę więcej czasu, było to fajnie do znalezienia. Wolę być trzysta kilometrów dalej niż przeciwnik niż dwa tysiące. No ale najlepiej być bliżej niż przeciwnik. Mamy do czynienia z Tajlandią. Tak samo z przeciwnikiem kliknęliśmy, ale no, jestem bliżej o siedemnaście punktów. Podwójny mnożnik, czerwone blachy, czyli to jest Butan, tak? Dokładnie tak. Po prostu w stolicy. trzysta czterdzieści na Butanie, to całkiem spoko wynik. Runda siedem, dwa i pół. Czyżby to była Brazylia? Okej, jest jakiś baner. Sao, dobra, <laughs> jesteśmy w Brazylii. Może do tamtego busa, jakby się udało podjechać, też by fajnie było, bo on ma na sobie dużo info najprawdopodobniej. Przeciwnik oddał guess, więc pewnie jest pewien. Mato Grosso, może tutaj gdzieś, coś takiego. Północ całkowita. Tracę niestety kafla. Indonezja, zachodnia może. trzy tysiące na minus, mam dziewięćset H P. Kazarma, dwadzieścia pięć kilometrów. Czy to będzie gdzieś tu może po prostu? Ja bym kliknął po prostu chyba pod Moskwą. No i właśnie, jednak to była wschodnia Rosja. Czy ja naprawdę zaraz spadnę z Mastera?